Hej, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Sacrifice. Dzisiaj jesteśmy już w rozdziale szóstym w kampanii naszej ukochanej Abraxus. Szybkiej i niebezpiecznej, jak to mawia Zyzyx. Mamy ogólnie po swojej stronie tylko i wyłącznie Marduka, a musimy pokonać Eldreda, Sorchę i to w sumie wszyscy. Co my tutaj ogólnie mamy? Mamy tylko dwójkę srebrnych grzbietów, Marduk, ym, dwójkę piekłochów. Może na razie... Kurde, nie wiem, co zrobić na początek. Może dam tutaj jednego srebrnego grzbieta. Jesteśmy ogólnie na tej mapie, gdzie podczas... Yy... Kurde, jakie my tu mieliśmy misje? Grania Pyro było tutaj, jedna misja w kampanii Pyro i oraz Stratosa. <clears throat> No, no tutaj już będzie się raczej różnić od y, tamtych misji ta mapa. Może nie z wyglądu, ale ogólnie z y, eventów, nie? Że jak to się tam nazywało. Tutaj już nie ma chłopów, chyba. Nie, są chłopi. Ale czy ja jestem w stanie ich zabić? Czy to się uda? Nie uciekać. Zapomniałem, że mam skróty klawiszowe. Bo wasze dusze by mi się przydały. No, jakoś tak zbytnio nie mogę ich zaatakować. Zapomniałem w ogóle o Manahirach. O kurde, to jest Sorcha. A ja nie widziałem. No to niech teraz umiera. Chciała jej się tutaj przyjść, to niech teraz umiera. Chodź tu, Sorcha, nie uciekaj nigdzie. Może się tutaj piorunkiem potraktuję. A nawet i błyskawicami. O kurde. Nie widziałem was. Nie widziałem tych bombardierów. Bardzo, yy, ba, bardzo, mhm. Bardzo również, mm, warto również wspomnieć o takim tipie. Nie wiem, czy nie mówiłem. Jeżeli chodzi o ślizgawkę, jeżeli jesteśmy im dalej... O kurde, rzuciła tego. Im dalej jesteśmy od y, naszego Mm, naszego, naszego... Kurde, gdzie jest? No, nie mogłem go uzdrowić. Im dalej jesteśmy od naszego celu, który zaznaczyliśmy do rzucenia, tym szybciej leci ta kulka. Cała. To tak, taki tipek, warto o nim pamiętać. A jeżeli teraz rzucę i będę się od tego oddalał, tego bombardiera, no to ta kulka będzie lecieć coraz szybciej, od, y, zależnie od tego, jak daleko się znajduje od y, celu, w którym ona ma wylądować. Właśnie, szukałem tego słowa. Dobra, wezmę sobie tego bombardiera. Widzę, że Marduk wszystko zgarnął te dusze tam. Czy coś tam jest? Tam jest monolit Persefony. Może ja będę szedł sobie z Mardukiem? Może coś to da? Bo ja tak jakby trochę tak bez dusz jestem. Jest jakiś żarmy w ogóle. Chodź Marduk, coś możemy wykombinować, nie? Ja wezmę grzbieta. Choć w sumie grzbiet to może nie być dobry pomysł, bo ma dużo gnilców, będzie ich zamrażał. O, uciekamy. Kurde, ta ściana tutaj. Chodźmy zobaczyć, jednak zniszczyć ten monolit, ten Persefony. Swoją drogą dużo już nie zostało do ukończenia tego, tej kampanii. Chyba może cztery, cztery jeszcze misje? Może trzy? Chyba dziewięć jest rozdziałów. Tak mi się też wydaje. Dobra, oni nie żyją. Zagarnę te dusze dla siebie. I pójdę może w tamtą stronę. Ogólnie już raz... Yy, raz już nagrywałem tę misję, więc wiem, co tu się mniej więcej wydarzy. Ale nie będę oczywiście spoilerował. No nie, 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 nie. Nagrywam tą chyba misję już trzeci raz, jak dobrze pamiętam. Ciągle jakiś błąd był z nagrywaniem, musiałem to powtarzać. Mam nadzieję, że teraz będzie wszystko w porządku.
Dobra. To biorę ja. To w ogóle niezła impreza się dzieje. Wiem, że raz miałem taką y, sytuację, ale nie pamiętam, czy to było w tej misji, czy może w jakiejś innej. Może to nawet w kampanii Stratosa było? Chyba nie. Chyba nie, nie, nie. Była taka sytuacja, że były dwa, dwa czy trzy nawet tornada. Wow. No naprawdę niezła impreza. Ale ja pójdę tędy, bo wiem, że tam, w tych okolicach, za tą górą, znaczy nie za tą górą tam, tylko za tą górą, gdzie tu jesteśmy, jest gdzieś ołtarz Sorchy. No właśnie. Tylko będzie trzeba się pozbyć tych smolców. A one są dosyć, no, trudne do wytępienia. Mam nadzieję, że się uda w miarę sprawnie. Mam nadzieję, że tą ścianę się uda. To ogrodzenie naprawdę zadaje wielkie obrażenia i chyba za bardzo dmucham w mikrofon. No niestety się nie udało. Może chociaż w sumie tak będzie lepiej, jak będę miał bliżej mikrofon, bo mówię tak trochę stosunkowo dosyć cicho. Zobaczę później najwyżej na nagraniu, jak to wszystko wyjdzie. Postaram się nie dmuchać zbytnio. Kurde, co się tam dzieje? A to ten... Myślałem, że coś naprawdę poważnego mi tutaj ginie. Co on ma to takie piekłochy wytrzymałe? Co? Czemu on to ma takie wytrzymałe? Dobra, ty już giniesz. No. Ciebie sobie wezmę. Marduk, zostaw mi tą duszę. Jeżeli możesz. Dziękuję. To w ogóle ten ołtarz jest niepotrzebny. Yy, ołtarz, monolit. Na razie się trochę wstrzymam z tym... Yy, z, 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 z przywoływaniem stworów. Jakoś na razie nie są mi tak potrzebne. Mówiłem to, to tak jak mówiłem w niektórych odcinkach, magia Stratosa polega głównie na czarach bitewnych, a nie na stworach. Te jego stwory są, no, mają swoje zalety, ale mają dużo minusów.
Dobra, zobaczmy, jak tutaj dalej wygląda. Są tutaj te dwa smolce. Trzeba się ich pozbyć. Muszę rzucić jakoś mądrze to ogrodzenie, tylko kurde, nie wiem jak, no. Może tak? Czy to coś... E. Nie, chwila. Coś to dało, coś to dało. Jest, nie żyje. A teraz jeszcze tylko tamten. Ale tamten tak... Tamten tak od razu chyba nie zginie. Jeszcze żyje. O, Marduk tu jest. Jeny, Marduk, serio. O, zróbmy sobie taką imprezę może. Dwa tornada? Chociaż marnować tornado, no takie coś to... Nie.
Wróg na horyzoncie!
Żeby zobaczyć po prostu, jak to wygląda, to szkoda, szkoda czaru. Wiesz co, Marduk, ci powiem, ogólnie zamysł miałeś może i dobry, ale wykonanie kiepskie. O tak jakby ci to powiedzieć... Mm, tornado smolcowi nic nie zrobi.
Wrogi mag zbliża się do twojego ołtarza.
Jak to się zbliża do ołtarza, no.
Twój budynek legł w gruzach. Twoi podwładni zostali zaatakowani.
Do ataku! Do ataku! Do ataku!
Zaklęcie niegotowe. Twoi podwładni giną.
Oj.
Do ataku!
Może Yeti tutaj dużo zdziała.
Kończy ci się mana.
Zniszczyć ten budynek!
Dajesz, Yeti. I git. Wydaje mi się, że dużo zdziałał.
Twoi podwładni zostali zaatakowani.
Naprzód! Naprzód!
Grzbiecik. O, akurat tego rannego trafiłem.
Twoi podwładni giną.
Ja pierdzielę. Kurde, co się tam wyrabia? A ty czemu nie jesteś zaznaczony?
Chrońcie mnie!
No właśnie. E, tak, Hajiman... E...
Mission objective completed.
Okej, jestem z powrotem. Musiałem zrobić małe cięcie. I na czym tutaj skończyliśmy? E, załatwiliśmy Sorchę, a raczej to Hajiman. Teraz już został nam tylko
Wrogi mag zbliża się do twojego ołtarza. Cel poza zasięgiem.
Eldred do pokonania. Teraz możemy sobie w sumie...
Twoi podwładni zostali zaatakowani.
Mm, jesteśmy w stanie zniszczyć tamten monolit.
Zniszczyć ten budynek!
Zaklęcie niegotowe.
Przerobić go na mm, kapliczkę.
To może być dobry pomysł. Torbiarze nie będą musieli tak daleko lecieć.
Twoi podwładni zostali zaatakowani.
Mam nadzieję, że tam sobie w miarę radzą. Kapliczka.
Nieprawidłowy cel.
Jest kapliczka.
Formować falangę. Chrońcie mnie!
Dobra.
Twoi podwładni zostali zaatakowani.
No, trochę tego tutaj jest. Ciągle ci podwładni są atakowani, ale mam nadzieję, że sobie tam naprawdę radzą. Że nie będę, nie jestem zmuszony interweniować.
Zaklęcie niegotowe.
On w ogóle przy swoich monolitach ma chyba po każ-, yy, każdego stwora pięcio, z pięcioma duszami z każdego, z każdej księgi czarów.
Twoi podwładni zostali zaatakowani. Twoi podwładni zostali zaatakowani.
Co to tam jest tak atakowane? No nie wiem. Dobra, jest tam Eldred. U, tam nie ma jednego monolitu. W tym jest problem. Dobra, ale to z jednej strony nawet dobrze, że on jest zajęty walką z moimi wojskami, a ja będę
Twoi podwładni zostali zaatakowani.
mógł sobie na spokojnie najechać jego. Wiesz co, Marduk, ja cię tutaj wyprzedzę. Pójdę już jakąś trującą chmurę tam walnąć.
Nieprawidłowy cel. Nieprawidłowy cel. Nieprawidłowy cel. Nieprawidłowy cel.
Jakieś ogrodzenie, czy coś.
Nieprawidłowy cel. Zaklęcie niegotowe.
Mm, dobra, tylko tak, żeby mnie ten smolec nie sięgał. Okej.
Twoi podwładni giną.
Oj.
Twój budynek został zaatakowany.
Oj.
Twój budynek leży w ruinach.
Ale miałem farta.
Twoi podwładni zostali, za zostali zaatakowani. Twoi podwładni giną.
Naprzód!
Twój mag został zaatakowany. Zaklęcie niegotowe.
Guziki mi się mylą. Dobra, chcesz się bić na tornado?
Podwładni giną. Nieprawidłowy cel.
Kurde.
Cel poza zasięgiem.
Ale to spieprzyłem.
Twoi podwładni zostali zaatakowani.
Ale to spieprzyłem. Niedobrze.
Twoi podwładni zostali zaatakowani.
Dobra, on się chyba cofa, ale zostawił tutaj manalit. To mi się nie podoba. Co to jest gnom? Olać tego gnoma. Nie, on się chyba jednak nie cofa.
Cel poza zasięgiem.
A może jednak się cofa?
Twoi podwładni giną.
Kurde, nie mam pojęcia, co on robi.
Twoi podwładni zostali zaatakowani.
Masz. Zobacz sobie, jak to jest miło i przyjemnie.
Wrogi mag zbliża się do twojego ołtarza. Twoi podwładni zostali zaatakowani.
Nie zbliża się. Nie wciągnęło cię?
Kończy ci się mana, twoi podwładni giną. Mag został zaatakowany.
Kurde. Robi się gorąco.
Twoi podwładni zostali zaatakowani.
Robi się bardzo gorąco, nie podoba mi się to.
Twoi podwładni zostali zaatakowani. Zaklęcie niegotowe. Twoi podwładni giną. Twój ołtarz jest profanowany.
Oj.
Zaklęcie niegotowe. Kończy ci się mana, kończy ci się mana, kończy ci się mana.
dwieście many szybko. Okej. Sytuacja opanowana. No, są emocje, są emocje. Co mogę więcej powiedzieć? Mam nadzieję, że nie zdechnę. Wiecie co, ja może sobie najlepiej zapiszę grę. Żeby nie musieć całego yy, tego rozdziału zaczynać od początku.
Twoi podwładni giną.
Przydałoby się trochę many. Lipa z maną jest, no.
Twój ołtarz jest profanowany.
Kurde, znowu.
Nieprawidłowy cel.
Dobra, ja się z tego wybronię, tylko potrzebuję many.
Twój mag został zaatakowany.
Chodźcie tutaj. Co tu mnie goni? Coś tu było. Troll. Idź sobie stąd. Kurde, no nie wiem pojęcia, co zrobić. On sobie tworzy jednostki. Ja nie mam manlitu. No tego trolla sobie odpuścił. Zaraz będę miał, no jeszcze nie takie zaraz na chmurę. A ona go poważnie uszkodzi.
No dawajcie tą manę, dawajcie manahirki. Mam tylko trzy manality. Kurde, i to jest bardzo daleko od siebie. W tym jest problem. Myślałem, że te grzbiety tutaj się wybronią, ale niestety. W ogóle jestem zdziwiony, że ta całe piekłochy Marduka zniknęły, zginęły, one były twarde. Dobra, to go na chwilę osłabi. Ale ja nie mam nadal pomysłu, co zrobić. On ma tam taką armię. Tu jest manalit. Przejął ten manalit, kurde. Jeżeli ja bym zaczął niszczyć ten manalit, to on by zwrócił na to uwagę.
Twój ołtarz jest profanowany.
Cholera.
Zaklęcie niegotowe. Zaklęcie niegotowe. Twój mag został zaatakowany.
Traf. Dobrze.
Zaklęcie niegotowe. Nie wyglądasz najlepiej.
Ginę.
Twoi podwładni zostali zaatakowani. Kończy ci się mana.
Ginę.
Kończy ci się mana. Kończy ci się mana.
Kurde. Idźcie tam, w tamtą stronę.
Naprzód! Naprzód!
Twoi podwładni giną.
Oj.
Twoi podwładni zostali zaatakowani. Twój ołtarz jest profanowany.
Dobra.
Kończy ci się mana.
To już na razie nie ma sensu. Czytajmy. Jakiś tekst zawsze był przy tym. Nie pamiętam tylko go. Tak naprawdę było inaczej. Pozwól, że zacznę od początku coś takiego. No, dobra, ten już zginął.
Twoi podwładni zostali zaatakowani.
Mm, no, chodźcie tu manahiry. Już idzie torbiarz.
Twój ołtarz jest profanowany.
Profanować mój ołtarz.
Nieprawidłowy cel.
W tamtego strzelaj. No nie mam pojęcia, co ja mam tu wykombinować, no.
Twój ołtarz jest profanowany.
Więcej manahirów.
Zaklęcie niegotowe. Twój ołtarz jest profanowany. Zaklęcie niegotowe.
Czy ty dasz mi chociaż na chwilę odetchnąć? No, następny leci.
Zaklęcie niegotowe.
Ja pierdzielę znowu.
Twój ołtarz jest profanowany. Zaklęcie niegotowe.
Czy to się człowiek załamać może? Oj.
Twoi podwładni zostali zaatakowani. Twój mag został zaatakowany.
Ajajajaj. Ajajajaj, nie fajnie.
Marduk, wiesz co?
Twój ołtarz jest profanowany.
Potrzebuję cię. Poważnie mówię, potrzebuję Marduka tutaj. Niech on weźmie coś tutaj zrobi. Jakiś porządek z tym Eldredem.
Twój ołtarz jest profanowany.
Dobra, wiem.
Zaklęcie niegotowe. Zaklęcie niegotowe. Nieprawidłowy cel.
Oddaj go.
Twój ołtarz jest profanowany. Twój mag został zaatakowany. Zaklęcie niegotowe.
Szybko, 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 szybko.
Twoi podwładni zostali zaatakowani.
Okej. Trzeba się uzdrowić.
Twój mag został zaatakowany.
Ach, cholera jasna. Naprawdę nie chcę zaczynać tego od nowa. Teraz on ma osłabienia. Może uwolnić piekłocha Marduka.
Kończy ci się mana.
Jezu, nie uwolnię.
Twój ołtarz jest profanowany. Kończy ci się mana. Twój ołtarz jest profanowany.
Nie odetchnę. Nie ma w ogóle takiej możliwości.
Twoi podwładni zostali zaatakowani. Zaklęcie niegotowe. Zaklęcie niegotowe.
Potrzebuję dużo manewirów w takim razie.
Zaklęcie niegotowe. Zaklęcie niegotowe. Zaklęcie niegotowe. Zaklęcie niegotowe. Twój ołtarz jest profanowany.
Czy to coś da?
Twój ołtarz jest profanowany.
Coś to dało. Tylko że to trochę many kosztuje. Co znowu?
Twój mag został zaatakowany.
Zabiło... Zabiło to torbiarzy, ale... Nadal profanowano mój ołtarz. Było tylko dwóch torbiarzy. No, dziwne. Bóg. Jedyne wyjście, jakie widzę, to czekać na tornado. Będę miał chwilę.
O! Cofa się. Cofa się. Idzie sobie stąd. Idzie sobie. Nie, już wraca. Dajmy drugi. Może te krzykacze chociaż zabiję.
Twoi mag zbliża się do twojego ołtarza.
No.
Zaklęcie niegotowe.
Dobra, zaraz mam tornado.
Zaklęcie niegotowe. Zaklęcie niegotowe. Zaklęcie niegotowe.
Dobra, mam tornado, tylko żeby teraz trafić.
Kończy ci się mana.
Czy on go profanuje? Czy mi się wydaje, czy Marduk go profanuje? Muszę zobaczyć szybko ołtarz Eldreda.
Nieprawidłowy cel.
Stąd będę widział. Profanuje go. To już jest wygrana. Dobrze było... Yy, dobrze zrobiłem, że się zacząłem bronić tutaj. No w sumie nie miałem innego wyjścia, ale to było świetne. To już jest wygrana. Zginął.
Twoi podwładni zostali zaatakowani.
Świetnie. Ale świetna końcówka, podoba mi się. Moje gratulacje teraz Marduk, B B B S, tworzy kreatury, czy coś w tym rodzaju, z dusz. Aha, muszę oddać mu duszę. Dobra. Mm, oddaj Mardukowi swoje dusze, monolity i bla bla bla. Ale tutaj tego nasrało. Gdzie on jest? On jest tam.
Nieprawidłowy cel. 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 Nieprawidłowy cel.
Ale to naprawdę, co zrobił Marduk, to było świetne. Nie wiem, jak on sobie tutaj poradził z tym wszystkim. Z tą całą obroną Eldreda. Ale cieszę się, że mam go po swojej stronie.
Nieprawidłowy cel.
Dobra, Marduk, mam dla ciebie duszę. Dobra. Bierz moje stwory, moje manality, manality, moje dusze. Thank you. No, proszę. A to już było na tyle w tym odcinku. Ja się z wami żegnam. Do usłyszenia. Cześć.